Egzekwowanie celów SuccessFactors zapewnia menadżerom wiedzę na temat stopnia realizacji celów przez podwładnych, co pozwala na szybkie podjęcie działań korygujących, gdy realizacja celu jest zagrożona, lub wręcz przeciwnie, zapewnia, że żaden indywidualny sukces nie umknie ich uwadze. Dzięki tej funkcjonalności mam dostęp do graficznego przedstawienia powiązania i realizacji celów w organizacji. Mogę wybrać dowolną osobę z listy, aby wyświetlić schemat dotyczący jej celów. Aktualnie chcę prześledzić powiązanie moich własnych celów i dowiedzieć się, jak radzą sobie z nimi moi podwładni. Oczywiście, tak jak w przypadku każdego modułu, mogę w pełni kontrolować, jakie informacje są wyświetlane. W tym przypadku chcę mieć wgląd w dane dotyczące prawdopodobieństwa sukcesu, wskaźniki, poziom wysiłku oraz komentarze. Po wprowadzeniu zmian zostały one natychmiast ujęte w widoku celu. Poszerzając widok o kolejne poziomy w organizacji, dowiaduję się, jak cel jest powiązany i realizowany. Ponieważ widzę, że realizacja celu jest zagrożona, mogę poprosić wybranego pracownika o przesłanie aktualnego raportu dotyczącego danego celu. Mogę również dodać wybrany cel do listy obserwowanych. Rozwijając wizytówkę, mogę także przejść bezpośrednio do założonego dla danego pracownika planu celów. W tym przypadku chcę zaplanować szkolenie dla wybranego pracownika, ponieważ myślę, że pomoże mu to w realizacji założonego celu. Powrócę teraz do własnego planu celów, aby szczegółowo przyjrzeć się jednemu z nich. Chcę zobaczyć, kto w całej organizacji zajmuje się realizacją tego celu oraz w jaki sposób jest on skaskadowany. Widzę, na jakim etapie realizacji są wszystkie osoby zajmujące się wybranym celem. Co najważniejsze, mogę również upewnić się, że przypisane pracownikom na niższych szczeblach cele odpowiadają celowi strategicznemu, z którym są powiązane. W ten sposób wiem, że pracownicy pracują nad właściwymi zadaniami.
Mając pełen wgląd w sytuację, powrócę teraz do modułu celów, by zorganizować spotkanie z wybranymi pracownikami. Chcę, aby wyświetlane były nie tylko moje cele, ale także cele moich bezpośrednich i pośrednich podwładnych, jak i cele, które obserwuję. Chcę także, aby wyświetlane były tylko te osoby i ich cele, które mają małe prawdopodobieństwo sukcesu. Równolegle z wprowadzanymi zmianami lista celów dynamicznie się zmienia. Jeśli chcę, mogę zawsze usunąć wybrany rekord. Ustalam termin spotkania i dzięki powiązaniu z Microsoft Outlook wysyłam powiadomienie wybranym pracownikom z automatycznie załączonym dokumentem P D F z agendą spotkania.